Dobrze, szanowni państwo, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Górnik Zabrze, Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Jest z nami trener Marcin Brosz, którego bardzo serdecznie witamy w Zabrzu przy Roosevelta.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry trenerze i na początku poproszę o komentarz dotyczący meczu.
Dziękuję. Zdawaliśmy sobie sprawę, przyjeżdżając tutaj na Roosevelta, że otwarta gra z Górnikiem byłaby dla nas bardzo ciężka w tym momencie. Nie jesteśmy jeszcze gotowi na, na to, żeby prowadzić przez cały mecz otwarty pojedynek, dlatego bardziej nastawiliśmy się, że bronimy całym zespołem i szukamy szybkich wyjść do kontrataku. Zdawaliśmy sobie też sprawę, że zespół z Zabrza który ma wielu zawodników bardzo kreatywnych, szybkich, będzie stwarzał te sytuacje i musimy zrobić wszystko i to, to nam się dzisiaj udało. Poświęcenie, zaangażowanie, wyblok- blokowanie strzałów, jak również i no, bardzo dobra postawa całego bloku linii obrony, eee, że to jest jak gdyby klucz do dzisiejszego meczu i e, takie sytuacje jak miał Morgan w pierwszej połowie, na to nastawiliśmy się, cieszymy się bardzo, że tak naprawdę szybkie pierwsze wyjście dało nam bramkę. Druga odsłona natomiast w przerwie uczulaliśmy, że będą, będą momenty, że będziemy wychodzić z przewagą do kontrataki, do kontrataku, przepraszam, i żeby to lepiej zdecydowanie wykorzystywać. To jest coś, co mogliśmy zdecydowanie lepiej wykorzystać, bo tak jak e, widzieliście Państwo, tak naprawdę ten mecz do samej, do ostatniej sekundy się ważył, e, był dla nas bardzo trudny e, i tak naprawdę tylko poświęceniem, zaangażowaniem, ogromną ofiarnością moich e, zawodników dzisiaj wywozimy, wywozimy z tak trudnego e, terenu trzy punkty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. Zachęcam do zadawania pytań. Proszę bardzo, Karol.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Pan mówi o tym planie na pierwszą połowę szczególnie, natomiast ja zapytam, na ile to było właśnie pod waszą kontrolą, że Górnik cały czas atakuje, że Górnik tych sytuacji stwarza zdecydowanie więcej, a wy czekacie na tę swoją szansę, bo tak z mojej perspektywy no to, to nie było do końca skoordynowane, było mnóstwo szczęścia przede wszystkim.
Bez dwóch zdań. Nie liczyliśmy, że aż taka będzie tutaj przewaga. Natomiast no, zdawaliśmy sobie sprawę, patrząc na poprzednie mecze, że to, co powiedziałem prędzej, no, że ten mecz tak będzie przebiegał, tak? I, i my zbieramy doświadczenie, to co teraz podkreślam, jesteśmy beniaminkiem, e, zbieramy to doświadczenie i tak jak powiedziałem, na ten moment jeszcze iść na otwartą wymianę, nie jesteśmy na to gotowi. Mogłoby to przynieść dla nas no, takie sytuacje, o których pan, pan mówi. Tu jednak staraliśmy się poprzez to, że broniliśmy bardzo blisko siebie, minimalizować te sytuacje, ale tak jak tu przyznaję, było ich zdecydowanie za dużo.
Chciałbym zapytać też o zdobywcę bramki Morgana Fassbendera, bo oczywiście to jest piłkarz, który już zdobywał gole dla was w pierwszej lidze, natomiast jak tak sobie patrzę, on w żadnym z tych sezonów tak szybko dwóch bramek nie zdobył. Zastanawiam się, czy, czy to jest piłkarz, któremu w Ekstraklasie może jest trochę łatwiej? Jak, jak pan go ocenia?
Morgan od pewnego czasu tak kolokwialnie złapał formę i to i fizyczną, ale i taką łatwość dochodzenia do sytuacji, bo mówimy tu o dwóch bramkach na poziomie ekstraklasy, ale jak popatrzymy, ich mogło być sytuacji, które miał i trochę inne, trochę inne wybory, mogłoby być jeszcze większy, jeszcze więcej. Jest to Jeden z tych piłkarzy, z których cieszymy się, bo ewidentnie widać, że zrobił rozwój, tak? I to też pokazuje, że nie musisz mieć siedemnastu, osiemnastu, dziewiętnastu lat, żeby iść do przodu, żeby zrozumieć pewne rzeczy, więc, więc wszyscy tutaj w klubie mm, sprawia nam to radość, że to jest zawodnik, który jak przychodziliśmy, e, no nie grał całych meczy, natomiast dzisiaj wyrasta na jednego z tych, którzy ciągną e, Bruk-Bet do przodu.
Czy są jeszcze pytania? Proszę bardzo, Rafał.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Ja chciałem zapytać nie o sport, tylko o sferę emocji, bo jednak i dla pana Stadion Górnika jest czymś wyjątkowym i dla dużej grupy pana piłkarzy. Czy, czy dla Termaliki był to wyjątkowy mecz też z tego względu, że trochę wrócili wszyscy do, do korzeni, do, do miejsc, w których odnosili duże sukcesy?
No tak. Myślę, że ta pierwsza połowa też jest trochę tego efektem. Trudno się gra tutaj dla nas i ta odpowiedzialność jest większa i po wielu latach niektórzy wracaliśmy i może to jest jeden z tych powodów, gdzie braliśmy to również pod uwagę z doświadczenia, że trzeba to, że trzeba ten aspekt bardzo poważnie potraktować. I może to był też też powód, że ten początkowe fragmenty wyglądały w naszym wykonaniu tak, jak wykona- wyglądały.
Jeszcze o stadion chcę zapytać. Rozejrzał się pan dzisiaj w koło i...
Nie, to ja już mówiłem prędzej, to naprawdę obrazki jakie migają, to, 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 to jest fantastyczny czas, jak byliśmy tu, tak, bo jak pamiętacie, bo z większość z Państwem tutaj siedziała, yy, jeszcze jak miałem przyjemność tu pracować, to jest awans, to jest, to jest walka w europejskich pucharach, to jest puszczanie no, bardzo dużej ilości młodych zawodników na szersze wody. Górnik dał szansę i ci chłopcy to wykorzystują i wykorzystywali, to ogromnie cieszyło. To jest rzesza ludzi, która wspierała klub i dalej wspiera, to jest naprawdę e, cieszy czwarta trybuna, pełna, e, piątek, e, bardzo dużo ludzi, ogromne zainteresowanie. Ludzie żyją piłką, kochają piłkę, zresztą jak też miałem tą przyjemność, chyba to była taka największa wartość, że poznałem bardzo wiele osób tutaj, którzy tak naprawdę kocha piłkę i wiele się tu nauczyłem i to nie mam na myśli tylko wybitnych piłkarzy, legend, ale i w ogóle ludzi wokół piłki, którzy wspierają klub i to jest yy, fantastyczne i yy, wiem, jakie są oczekiwania, bo, bo widzę tutaj nawet względem Górnika, że musi, powinien, chyba i wszyscy chcą zrobić, żeby Górnik zrobił kolejny kolejny krok do przodu, że to nie tylko gra w Ekstraklasie, ale i coś więcej. I tego im wszyscy tutaj, nasz zespół również im tego, tego życzy, żeby, żeby rośli, żeby byli silniejsi. Dziękuję bardzo.
Czy są pytania? Proszę bardzo, Michał. Prosić o podanie mikrofonu.
Gratulacje, trenerze. Michał Zichlarz, Katowicki Sport. Trenerze, pierwsze pytanie to yy, mówił pan właśnie o Górniku, ale póki co no, wy jesteście w, przed, w tabeli przed Górnikiem, macie siedem punktów i czy to gdzieś tam dla trenera takie no, trochę zaskoczenie, bo przecież i w Białymstoku wygrywacie i, i w Zabrzu wygrywacie, jakby trener ten start rozgrywek ocenił?
Dziękuję bardzo. No bardzo pozytywnie patrząc na ilość punktów, tak? Jeszcze przed rozgrywkami patrząc na terminarz, pierwsze dwa wyjazdy Jagiellonia i Cracovia, później mecz u siebie i przyjazd do Zabrza i za chwilę będziemy oczekiwali zespół z Częstochowy, więc patrząc na ten terminarz dla Beniaminka on nie był prosty. Natomiast to są rzeczy, na które nie mamy wpływu, więc jak gdyby też go za mocno nie rozważaliśmy. I tak jak podkreślałem i dalej podkreślam, zbieramy doświadczenia, bo jednak ta ekstraklasa, którą dzisiaj jesteśmy, a ta ekstraklasa, w której był Bruk-Bet, jest innym, zdecydowanie, jest zdecydowanie inna pod każdym względem, więc chociaż mamy doświadczenia wszyscy z ekstraklasy, natomiast poznajemy ją na nowo, uczymy się i wielu rzeczy sportowych i organizacyjnych i mam nadzieję, że ten czas, te pierwsze mecze, gdzie zbieramy tak mocno te doświadczenie, one przyniosą efekt. Drugą ważną rzeczą dla nas yy, na pewno kontuzja Kamila Zapolnika, bo to tego, tego się nie da przejść obojętnie, bo to, to jest taki chłopak, który, zawodnik, który, znacie go zresztą bardzo dobrze, który ma ogromny wpływ na zespół i to i na boisku, który jest kluczowy jak gdyby w tych naszym pomyśle na grę, ale i również poza boiskiem. Natomiast też to, co mówiłem po ostatnim meczu, my musimy y, tą odpowiedzialność rozbić na innych piłkarzy, na innych zawodników, nie tylko na jednego, bo to takie sytuacje będą miały miejsca, tak? Piłka jest bardzo bezpośrednia, tych urazów, mm, te urazy będą się zdarzały, bo to mamy wkalkulowane w naszą pracę, więc też dzisiaj Kamil, trzymamy kciuki, że jak najszybciej wróci, bo to będzie dla nas ogromna wartość dodana, ale za chwilę może ktoś inny, więc, więc to też jest coś, co, z czym musimy sobie dawać radę na tym poziomie.
Trenerze, mówi trener, że ta ekstraklasa jest trochę inna, ale, ale, ale jedna rzecz nie jest inna. Jak pamiętamy, jak trener pracował tutaj w Górniku, to gdzieś w podstawowym składzie ośmiu, dziewięciu Polaków, dwóch zagranicznych to Igor i, i Dani Suarez. No a teraz jak patrzę na skład Górnika, to też no, macie siedmiu Polaków, Górnik na przykład z czterema Polakami dzisiaj wychodzi.
No.
No i tutaj tego kierunku trener nie zmienia.
Cieszymy się bardzo, bo, bo to jest ta grupa, która dzisiaj grała. Jak pan, panie Michale, popatrzy na ławkę, to jeszcze jest Wojtuś, jeszcze jest Bieniuś, Szczała, wszedł młodzi chłopcy, którzy są bardzo blisko gry, którzy może by grali tak jak Wojtuś, jakby nie miał poważnej kontuzji, którzy by może, może dzisiaj grali, bo to są chłopcy z ogromnym y, talentem i cieszymy się bardzo, bo to też zmieniamy trochę twarz naszego klubu, że warto do nas przychodzić, że to jest klub, który pokazuje, że daje możliwości rozwojowe i coraz więcej, coraz większa grupa tych młodych zawodników widzi szansę i z tego się też ogromnie cieszymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, Łukasz.
Dzień dobry, Łukasz Hanak, Roosevelt osiemdziesiąt jeden.
Dzień dobry, panie Łukaszu.
Panie trenerze, ja tylko dopytam o przyjęcie trybun pana osoby.
No, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, bo to jest przyjemność wracać, natomiast wiadomo, sport ma to do siebie, że każdy chce, żeby jego zespół wygrał. Przed meczem wiadomo, że jest kurtuazja, natomiast wykonujemy no, pracę, jaką wykonujemy. Tak jak powiedziałem, to był fantastyczny czas, natomiast przyszedł pierwszy gwizdek sędziego i każdy jak gdyby wykonywał swoją pracę, tak. Trybuny wspierały Górnika, natomiast ja jestem trenerem Bruk-Betu i robię wszystko wraz z sztabem szkoleniowym, żeby osiągać jak najlepsze wyniki, ale, ale tak jak powiedziałem, no naprawdę dziękuję i przyjemność, przyjemność nie tylko dla mnie, bo cały sztab jest z ludzi związanych z Górnikiem i nie tylko, ale jest paru trenerów, którzy również tu byli, paru zawodników, tak jak pan Michał powiedział, którzy mają tu nie jeden, nie dwa mecze w Ekstraklasie, więc było nam wszystkim bardzo przyjemnie i za to dziękujemy.
Czy są jeszcze pytania? Proszę bardzo. To już mikrofon idzie.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, chciałem z kolei zapytać o bramkarza, bo w trakcie przygotowań pan dość niespodziewanie postawił na Miłosza Mleczko i chciałem, i jak na razie chłopak nie zawodzi.
Dzień dobry.
Chciałem się zapytać, co przesądziło o tym, że to on został jedynką latem.
Rywalizacja, zdrowa, uczciwa rywalizacja. Mamy dwóch doświadczonych bramkarzy, Miłosza i Adriana, i młodych zawodników, którzy jak gdyby przy ich boku się rozwijają. Parę miesięcy temu tą rywalizację wygrał Adrian i daliśmy mu wsparcie. Natomiast teraz, tak jak pan powiedział, w obozie przygotowawczym postawiliśmy na Miłosza. Wskoczył i gra. I na tym to polega, jak gdyby naj, najwięcej odpowiedzi daje nam boisko. Tak, niekiedy planujemy, mamy różne <clears throat> w głowach jakieś plany, a tak naprawdę trzeba patrzeć i słuchać boiska i Miłosz wygrał dzisiaj tą rywalizację, ale ja tu podkreślam, że Adi, to, że Miłosz tak dobrze broni i to, że Adrian bronił tak dobrze w tamtym roku, to jest ich obopólna zasada, po prostu rywalizacja, jeden drugiego też wspiera, szanują swoją pracę nawzajem i to przynosi efekty, z których my korzystamy.
Jeżeli nie ma więcej pytań, bardzo dziękuję, panie trenerze.
Jeszcze raz dziękuję bardzo. Dobranoc.
A zatem kontynuujemy konferencję prasową po meczu Górnik Zabrze Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Jest z nami już trener Górnika Michal Gaszparik. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I na początku poproszę o komentarz do meczu.
Dziękuję. A myślę, że jakbyśmy grali jeszcze do jutra, tak dzisiaj nestrzelimy tą bramkę, a ja nie môžem nič zlego powiedzieć chłopakom w szatni, bo naprawdę od pierwszej minuty grali aktywnie, grali dobrze, super to wyglądało, ale powinno w piętnastej minúte być dwa do zera a jak nie jest w piętnastej minúte dwa do zera, to potem w pierwszej przerwie albo w pierwszej polowie musí byť, ja neviem, tri cztery zero albo trzy cztery jeden, my sme tam tylko jeden błęd popełnili. Byli sme przygotowani na tej kontry, ale myślę, że chłopacy to, to dobrze, bardzo dobrze bronili. Mali sme dużo odbierov w środku, w środku boiska, ale tylko nebyli sme dzisiaj skuteční a to, to jest to, co nam dzisiaj zabrakło, ale, ale musíme ísť ďalej, bo chłopacy, chłopacy pokazali, na Lechu pokazali, teraz w domu pokazali, že, že vieme grać ładną piłkę, że wiemy grać e, dobrą piłkę, tylko, tylko potrzebujemy trochę więcej skuteczności.
Dziękuję, trenerze. Zachęcam do zadawania pytań. Proszę bardzo, Karol.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bogajski, Przegląd Sportowy. Pan mówi, zabrakło tylko skuteczności, ale po takim meczu ta, ta frustracja chyba jest ogromna, bo, bo to jest tylko jaż skuteczność. Pan ma może też ze swojego doświadczenia jakiś pomysł, jak po takim meczu można, można drużynie pomóc, jak ją odblokować, bo, bo, bo domyślam się, że to będzie wyzwanie.
Hej, hej, no zawsze jest to wyzwanie, ale <clears throat> ja, ja myślę, że my nemusíme dużo zmieniać, bo uh, jak mamy, jak gramy dobre w piłce, jak mamy posiadanie w tym meczu, a stwarzamy sobie sytuację, tak jest to, jak, tak jest to w porządku. Problem by był, jakbyśmy sobie nie stwarzali tie sytuacje, a my tie sytuacje mamy, tylko e, tam potrzebujemy no, tą skuteczność, tą kwalitę, tą jakość tych piłkarzy, bo tam jest to o tym, jak jest dwa razy w pierwszej połowie sam na sam, jeden skrzydłowy, drugi skrzydłowy, no to, to musi trochę inej, inaczej wyglądać.
I właśnie ta, ta nieskuteczność. Jak, jak wyglądała przerwa w dzisiejszym meczu? Bo, bo pan mówi o tym, co można powiedzieć piłkarzom po meczu, ale co, co pan powiedział po pierwszej połowie, bo szczególnie w pierwszej tych sytuacji nie brakowało, a w drugiej tak jakby, no tak jak pan mówi, moglibyście grać jeszcze, jeszcze długo, to, to, to było też pod względem mentalnym chyba widać już po przerwie.
No, ten pod względem mentalnym to widziałem tych ostatnich piętnaście minut, dwadzieścia piętnaście minut, bo tam już to trochę było takie chaotyczne, a wiem, że bylo jeden do zera a naciskali sme, ale w przerwie my sme si coś powiedzieli, ale chceli sme kontynuovať to, co bylo w pierwszej polowie, stvárať sobie tie situácie, trochę sme tam zmienili uh, skrzydłowych, uh, Massimo išiel z druhej strony, Isma z lewa. My sme spróbovali všetko dzisiaj, fakt všetko, my sme tam zmienili fullbacka, zmienili sme napastníka, bardzo dobrze nám hrali chłopacy ve środku. Uh, ciężko, ciężko sa mi powiedzieć coś więcej, bo chłopacy wiedzą, że, że wszystko było w porządku, tylko, tylko musimy wykorzystać te sytuacje. A tam w tej końcówce meczu ja myślę, że to jest takie normalne, że to jest trochę już potem takie chaotyczne, ale, ale i w drugiej połowie my sme rozpoczęli tą drugą połowę, a od razu tam byli jakieś wykończenia okazje.
Pan przed tym meczem mówił, że to dzisiejsze spotkanie zadecyduje trochę, wskaże kierunek dla, dla Górnika na dalszą część tej rundy, czy, czy całego sezonu. Czy biorąc pod uwagę tę skuteczność, której dzisiaj zabrakło, można takie wnioski wyciągać, czy, czy, czy to jednak jest mecz, który trzeba z pewną gwiazdką potraktować?
Dla mnie jak trenera to był kluczowy mecz dzisiaj, bo to był, dla mnie to był ważniejszy mecz jak na Lechu, bo potem po trzech meczach mamy sześć punktów, a gramy w domu, a, a byłem ciekaw, że jak, jak to będzie wyglądało, bo byliśmy przygotowani na to, że, że <clears throat> ta Termalica będzie broniła bardzo głęboko, że to będzie pięć cztery jeden i zawsze jak jest, jak ktoś broni tak głęboko pięć cztery jeden, no tam jest takie pytanie, że czy, si, czy zrobimy sobie te sytuacje, ale od, pre, od pierwszej minuty myśmy te sytuacje mali i z gry, i po stałych fragmentach gry, ale no, na razie, na razie to nie wygląda idealnie, bo na pewno chcemy być wyżej w tabeli. Myślę, że mamy na to jakość i pokazali sme to, myślę, że w każdej kolejce.
Czy są jeszcze pytania? Proszę bardzo, Rafał.
Rafał Musiał, Dziennik Zachodni, dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Jan Urban, który siedział na pana miejscu, kilkakrotnie mówił tutaj, że brakowało skuteczności i brakowało jakości piłkarzom, co wynikało jedno z drugiego. Czy jest pan kolejnym trenerem, który w Górniku zderza się z tym samym problemem? Ma pan poczucie kontynuacji swoich poprzedników?
No hej, hej, trochę tak, ale z drugiej strony my, my sme mieli ten mecz pod kontrolą, że jak, jak pan zobaczy wcześniej, jak Termalica grała, nie wiem, w pierwszą kolejkę z Jagiellonią, tak tam było dużo takich kontier. Tutaj, tutaj nie byli, byli, ja nie wiem, dwie, možno trochę groźne i ta pierwsza bramka to nie było, nie była ani kontra, to, to sme popełnili taki wielki błęd, ale Ale no zawsze jest to tak, że wiemy, wiemy zrobić jakiś ten system, wiemy, wiemy co chcemy grać, ale potem to, potem to ostatnie podanie alebo to wykorzystanie tej sytuacji już jest potem o, o jakości, o kvalite toho, toho daného piłkarza. Ale ja myślę, że to poprawimy, to poprawimy, bo są takie mecze a zawsze jest to takie, że na początku jak nie wstrzelisz pierwszą, drugą bramkę, no to potem, potem coś innego sa w tym meczu takie zrobi a dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj to tak było, że oni mieli jedną okazję i strzelili bramkę.
Nie obawia się pan, że po takim meczu w zespole może nastąpić pewna blokada, to znaczy w przypadku y, utraty gola na zero jeden w kolejnym meczu w głowach piłkarzy zacznie się już gotować?
<sighs> Nie, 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 nie. Ja tutaj czuję, że my chcemy więcej zrobić z tym Górnikom w tymto sezonie, my chcemy być wyżej a, a no, mam nadzieję, albo nie, na sto procent wierzę, że, że, to, że to będzie a będziemy trochę skuteczniejsi, ale mi się podobało, mi się podobało, ja jak tam stałem za tą čiarou, no mi się to podobało, jak sme grali, ale, ale potem, potem tie okazie to musimy wykorzystać a od razu sa ten mecz zmieni.
Moje ostatnie pytanie o tą sytuację, w której Rafał Janicki dostał żółtą kartkę. Tam się mocno zagotowało na ławce rezerwowych. Jeden z pana współpracowników chyba też dostał wtedy kartkę. Co tam się wydarzyło w tym momencie?
Mm, neviem, či tam, tam była taka sytuacja, że albo faul tam myślę, że bylo, albo ten a nic, to nie jest, to nie jest to ważne. Tam, tam uh, nemusíme o tento rozmawiać, bo treba ro-, ro-, rozmawiać o tym, co było na boisku a myślę, że na boisku sme pokazali, jak chcemy grać, jak chcemy wyglądać, tylko no, musimy wykorzystać te sytuacje.
To może zapytam tak, to już czwarta kolejka, czy coś pana w polskiej lidze zaskoczyło już tak na żywo, nie tylko przez, bo wcześniej na pewno pan się przygotował oglądając mecze polskiej ligi, ale oglądanie ich bezpośrednio z ławki rezerwowych to coś innego. Jest coś, co tak panu, panu przykuło uwagę?
Nie, nie, tak ja tutaj widzę, widzę tą jakość, że sú to kvalitné, že sú tutaj kvalitné zespół, że każdy z każdym może wygrać a to sa, to sa, to sa non-stop w każdej kolejce pokazuje, że tutaj jest ciężko powiedzieć, że kto jest, kto jest faworytem. Ja powiedziałem wczoraj na, na tej press konferencji, że mi się za bardzo nie podoba, że zawsze tutaj jest w pierwszej połowie, że, że bramkar tutaj leży i, i trenery tutaj przygotowują ten zespół, a że bramkarz tam leży a pokazuje, że ma jaką kontuzję, ale, ale nie, myślę, że ta liga ma swoją kvalitę, bardzo mi się tutaj podobają stadiony i, i jak są tutaj ci kibici, a no, tak jak powiedziałem, że dużo razy tutaj zdecyduje pierwsza bramka i to sa pokazalo już dzisiaj, że to jest to decydujące stałe fragmenty gry, każdy zespół to trenuje, ma bardzo mocne wykorzystanie tych sytuacji, a musimy się dobrze przy-, przygotować i taktycznie zawsze.
Dziękuję. Są jeszcze pytania? Proszę bardzo, Łukasz.
Dzień dobry.
Pod kątem już kolejnego meczu, czy Uraz Rafała Janickiego może być poważny? I drugie pytanie, Isma na tej lewej stronie chyba wyglądał trochę lepiej, był bardziej aktywny. Czy to może być na dłuższe, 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 dłuższe krwawienie?
<clears throat> Nie wiem, zobaczymy, że co będzie z Rafą. Ja mam nadzieję, że, że będzie w porządku, bo te cztery kolejki nam pokazało, że mamy bardzo, bardzo mocnych tych stoperów i w defensywie nie popełniają nam błędy, dobrze wyglądają i, i w grze w piłce, że bardzo, bardzo nam pomogą i to jest ok. Isma, ciężko powiedzieć, no. Ja myślę, że i z prawej strony nie wyglądał dzisiaj źle, mal tam jakieś te okazje i w pierwszej połowie, potem spróbowaliśmy, ja, ja tam rozmawiałem z chłopakmi, z Massimem, że spróbujemy zmienić, że co zmienić w tym meczu, w tej drugiej połowie i hej, jest prawda, że Isma wyglądał jeszcze, jeszcze o trochę lepiej, bo, bo był aktywny, ale ja myślę, że tak samo by wyglądali z prawej strony dzisiaj, bo e, czułem, że może to być dzisiaj ten jego mecz, tylko no, on mohol strzelić trzy bramki dzisiaj. No, to, to trzeba wykorzystać, my wiemy, że to jest jego, jego problem, bo jak on będzie skuteczniejszy, tak naprawdę pomoże tomuto zespół więcej.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, bardzo dziękuję za udział w konferencji.
Dziękujemy.